Trzy lata temu, przychodząc do MonaVie, miałem swój cel, miałem swoje marzenie, ażeby zbudować zespół, zespół ludzi, którzy będą mieli jeden cel, jedną wizję zbudowania czegoś naprawdę wielkiego. Dzisiaj można powiedzieć, że po tych trzech latach zrealizowaliśmy swoje marzenia.
Powiem szczerze, że tak naprawdę dopiero się rozpędzamy. Dzisiaj mamy, można powiedzieć, jakby gotowy certyfikat na odniesienie sukcesu. Mamy system, który był przygotowany. Parę dziesiąt, paręset prezentacji, które odbyły się w Polsce, były takim poligonem szkoleniowym, na którym cały czas doświadczaliśmy, czego ludzie potrzebują, w jaki sposób poprowadzić prezentację, w jaki sposób poprowadzić rozmowę handlową, żeby ludzie mówili do MonaVie tak.
Jesteśmy na początku czegoś wielkiego, czegoś, co tak naprawdę wielu nie wierzyło. Wielu było przeciwnych, nie potrafiło sobie tego wyobrazić, że w Polsce można zrobić coś tak wielkiego.
Czasami ludzie mówią, network marketing nie działa.
Ja mówię, absolutnie po prostu network marketing nie działa. To jest tak jak z tym samochodem. Trzeba go zapalić, tak? I kiedy zapalisz, to w tym momencie dopiero może ten samochód działać, tak? A wcześniej po prostu nie ma na to szans. Więc musi być kierowca i pojazd. Network marketing to jest tylko i wyłącznie pojazd. MonaVie to jest pojazd, który, do którego ty musisz wsiąść i on zawiezie cię tak daleko, jak tylko zechcesz.
Musisz myśleć wielkimi marzeniami, mieć wielkie cele, bo te cele wszystkie się spełnią, jeżeli krok po kroku będziesz podążał według systemu MonaVie.
Pozdrawiam cię serdecznie i zapraszam cię, żebyś zrobił to, co potrzeba, żebyś zaczął działać, żebyś zobaczył, jak daleko możesz zajść, żebyś poszedł na maksa z tym tematem.
Dołącz do naszego zespołu, a wtedy wygrasz. Jesteś zwycięzcą, dlatego nie marnuj swojej szansy, bo szkoda marnować tak wyjątkową szansę, jaką jest po prostu MonaVie.